Witam, witam. New Alliance quest is up and we have new heroes. I was supposed to make the reviews, but there's different topic I want to cover. This event has new special effects and it was pretty tricky. I don't have top teams, but, uh, but um, I figure out how to play and I pushed for uh, one K player rank. After first run in the morning, I had one point nine seven million points and I was ranked in top two hundred. My goal was to fix my score to over two million. And guess what? Everyone just got email from developers. Dear community, earlier today we learned that the difficulty level of the new Alliance Quest Brave Musketeers event was accidentally set too high. Even our most veteran players, many who love tackling to challenges, were being unduly frustrated by the staggering difficulty of certain stages. This was not intended at all, and we've been urgently working on a fix since this morning. We have just deployed an emergency solution that will adjust the event's difficulty to its originally intended level. The event should, uh, now be playable and enjoyable for the majority of players. Note, you do not need to update your app to see these changes. The duration of the event has not been modified. The event will s- still end at, uh, nineteenth of December, uh, seven U T C. We would like to sincerely apologize to everyone affected, particularly to those skilled and determined players who still somehow found a way to clear all stages on the initial difficulty setting. Our hats go off to you. <sighs> Jesus. What the fuck is this? Veterans were struggle and complain? Oh, great. But some guys figured it out and pushed for scores. They've burned dozens of flasks and tons of artifacts, and now all guys, not only the one who played, but all receives two world energy flasks. So guys who pushed now need to fix each stage. Guys who wasn't playing this event can start on lower difficulty with all flasks and artifacts. Who changes rules during some competition? Is that fair? Let's say you're playing Alliance War. Your alliance used all flags and got seven K score. Great, that should be W. But two hours left and rules are changed. Now each hit got double score and you lose by one hit. In my opinion, situation like this should never happen. Game should be fair for everyone. I bet there's a way to lock inventory and give back at least part of burned artifacts. But developers think that two world energy flasks for everyone is fair. So what can I do? I can rebuild my artifacts and burn ten more flasks to fix each score, or I can say fuck you Zynga and have a nice day. So let me know what you think about this situation and good luck on the event. See you next time. Witam w polskiej wersji. Mamy nowe zadanie sojuszu Dzielni Muszkieterowie i dostaliśmy nowych bohaterów. Fantastycznie. Um, miałem w planach zrobić ich recenzję, ale jest inny topik, który chcę poruszyć. A to wydarzenie ma nowe specjalne efekty i to wydarzenie okazało się dosyć trudne do gry. Um, jeśli chodzi o mnie, nie mam topowych drużyn, jeśli chodzi o eventy. Nie mam przełamanych na epicki, rzadki, gram dosyć dziwną drużyną. Natomiast nadal znalazłem sposób, jak grać ten event. Byłem w trakcie nagrywania poradnika, który miał się za chwilę ukazać. Natomiast zrobiłem w miarę dobre punkty i uznałem, że przycisnę na top tysiąc graczy. Po pierwszym przelocie miałem milion dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy punktów i byłem um, w top dwieście graczy. Moim celem było to, żeby poprawić wynik do ponad dwóch milionów. I zgadnijcie co? Każdy przed chwilą dostał wiadomość od twórców gry.
Drodzy gracze, zauważyliśmy, że a poziom trudności na nowym zadaniu sojuszu Dzielni Muszkieterowie został ustawiony zbyt wysoko. Nawet nasi weterani, e, którzy uwielbiają grać wydarzenia, e, frustrowali się i mieli problem z przejściem niektórych map. Em, to nie było zamierzone i pilnie pracowaliśmy nad tym od rana, żeby poprawić sytuację. Więc właśnie wprowadziliśmy, em, rozwiązanie wyjątkowe, które e, zmienia, czyli obniża trudność całego wydarzenia do założonego wcześniej poziomu. Więc w tym momencie event powinien, em, być dużo przyjemniejszy do gry i dawać satysfakcję większością, większości graczy. Uwaga! Nie musicie robić aktualizacji aplikacji, żeby zobaczyć te zmiany. Em, czas trwania eventu nie został wydłużony i skończy się dziewiętnastego grudnia o siódmej U T C. Oczywiście chcielibyśmy przeprosić wszystkich, na których ma to wpływ, szczególnie tych, którzy mają tak dobre umiejętności i byli tak zdeterminowani, że w jakiś sposób znaleźli sposób, żeby przejść wszystkie mapy na tym wysokim poziomie trudności. Czapki z głów. Więc będziemy dalej patrzeć na to, jak się rozwija wydarzenie, bla, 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 bla. Co to kurwa jest? Weterani mieli problem i zaczęli narzekać? <laughs> O, zajebiście! Natomiast część graczy rozkminiło to wydarzenie i pocisnęło po wyniki. Spalili dziesiątki flaszek, setki artefaktów, a w tym momencie wszyscy gracze, nie tylko ci, którzy, em, grali, ale wszyscy, nawet ci, którzy jednej mapy nie zrobili, dostają dwie flaszki energii. Więc gracze, którzy cisnęli wynik, w tym momencie muszą grać go jeszcze raz, poprawiając każdą mapę. Gracze, którzy nie grali, mogą zacząć sobie od początku z niższym poziomem trudności, ze wszystkimi flaszkami i artefaktami. Kto zmienia reguły gry w trakcie jakichś zawodów? Czy to jest fair? Weźmy dla przykładu, że gracie w wojnę sojuszy i wasz sojusz zużył wszystkie flagi, zrobiliście siedem tysięcy punktów, świetnie, to powinna być wygrana, ale zostały dwie godziny do końca i zmieniają się zasady. W tym momencie każdy atak dostaje podwójne punkty i przegrywacie o jeden atak.
Moim zdaniem taka sytuacja nigdy nie powinna mieć miejsca. Gra powinna być fair dla wszystkich. A jestem pewien, że jest jakiś sposób, żeby log- logować inwentarz graczy i zwrócić część spalonych artefaktów. Natomiast twórcy uznali, że dwie flaszki energii świata dla każdego to jest fair i załatwi temat. Więc co mogę zrobić, żeby utrzymać się w rankingu top tysiąc graczy? Mogę odbudować artefakty, spalić kolejne dziesięć flaszek, żeby poprawić każdy wynik, albo mogę powiedzieć: pierdol się Zynga i życzę ci miłego dnia. Więc dajcie znać, czy ta sytuacja miała na was wpływ. Co by się nie działo, to powodzenia w evencie i trzymajcie się. Do zobaczenia.